Witam bardzo serdecznie. Mechanizm z hamulcem do rolet. Aby po podniesieniu lub opuszczeniu do niepełnej wysokości same się zatrzymywały i nam nie spadały. Dosyć szybko i tanio otrzymałem do paczkomatu InPostu zestaw naprawczy, obejmujący zarówno ten mechanizm z hamulcem, jak i pozostałe plastikowe elementy. Moja roleta ma już kilkanaście lat i po prostu ten mechanizm się zepsuł. W środku jest sprężynka, która pękła i nie nadaje się do działania. Jak również osłonka plastikowa też się zepsuła. Po prostu plastik pękł ze starości. Osłonki ściągamy, ciągnąc je do siebie prostopadle do montażu na szynie, aby ich nie uszkodzić delikatnie. A cała roleta trzyma się na czterech wkrętach, po dwa na każdą stronę. P Z jeden. Taka końcówka będzie idealna, żeby to odkręcić. Odkręcając wkręty uważajmy, aby nam roleta nie spadła. Wyciągamy mechanizm z kasety. Bardzo prosto, jest to taki mały czop. To on będzie podlegał wymianie. Mamy już nowy, na który go po prostu wymienimy. Do tego będziemy potrzebowali małego urządzenia, takiego chwytaka, takie szczypce, aby tutaj ściągnąć i wypchnąć na drugą stronę mechanizm, który uwolni nam koraliki. To jest stary mechanizm, a za chwilkę będziemy mogli wymienić go na nowy. Tutaj powinna być sprężyna, była usunięta, ponieważ popękała i w ogóle to się nie kręciło. A nowy traktujemy bardzo delikatnie, ponieważ w środku mamy mechanizm sprężynowy. Po rozsunięciu wkładamy koraliki w swoje miejsca i dociskamy. I tak naprawdę to już będzie wszystko. Wystarczy nam teraz tylko to z powrotem zamontować. Mechanizm już jest samo hamujący, czyli z powrotem montujemy to, co żeśmy powyciągali. Czyli wkład hamujący do rolki z naszą roletą. Na miejsce wszystko pasujemy delikatnie.
I z jednej, i z drugiej strony będziemy to z powrotem przykręcali do okna. Gdy mechanizm już działa, roleta się opuszcza i zatrzymuje w pożądanym miejscu. Pamiętajmy, aby dokończyć montażu i zamontować osłonkę, tą plastikową, która była zerwana. Nowa jest pełna, w związku z czym potrzebujemy rozszczepić nasze koraliki. Którymś z tych blokad jest końcówka i przeciągamy po prostu przez nową, czystą osłonkę. A gdy to już nam się uda, nic więcej nie pozostaje, jak zamontować na miejscu czystą, białą osłonkę. Tak więc potrzebujemy zestaw naprawczy, wkręt P Z jeden i trochę zabawy z wyciąganiem i montażem z powrotem. Fajne.